W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Rybnika. Zapraszam Państwa do zabytkowej kopalni Ignacy w Rybniku Niewiadomiu, a w zasadzie do industrialnego placu zabaw. W ramach placu zabaw znajdują się tutaj plac pary, utwardzony placyk o nieregularnej formie w rejonie budynku szybu Głowacki, gdzie jako atrakcję wytwarza się sztuczna mgła para poprzez wytwornicę dymu oraz dysze parowe. Zgodnie z założeniem projektu zostały przygotowane trzy scenariusze wizualno-dźwiękowe. Pokazy odbywają się w wybrane dni, imprezy na obiekcie, święta, dni wolne, szczególne wydarzenia, kilkakrotnie w ciągu dnia. Plac zabaw, mieszczący urządzenia zabawowe dla dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym.
Ogród doświadczeń mieszczący urządzenia zabawowe o charakterze naukowo-doświadczalnym, między innymi głuchy telefon, panele muzyczne, kołyska Newtona czy peryskop. Łąka rekreacyjna, teren porośnięty trawą z elementami małej architektury jak stoliki i leżaki. Pergola zamykająca kompozycyjnie wnętrze urbanistyczne, funkcjonująca jako częściowo zadaszone miejsce wypoczynku oraz ewentualna ekspozycja zabytkowych urządzeń, rzeźb lub instalacji artystycznych. Hej, hej, hej! Hej! Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.